Dzień dobry, dzień dobry. Temat na dziś: jak pozbyć się plam z welwetu. W AKMO oferujemy welwet Easy Clean, który łatwo się czyści. Zaraz Wam pokażę jak. Załóżmy, że przypadkiem wylejemy na tę tkaninę trochę kawy. Po pierwsze, płyny powoli wnikają we włókna, więc przede wszystkim usuwamy kawę z powierzchni. Pozostałą plamę przemywamy lekko wilgotną ściereczką. Ja robię to zgodnie z kierunkiem włosa. Następnie bierzemy papierowy ręcznik i usuwamy pozostałą wilgoć. Robię to dokładnie, bo aksamit nie lubi prasowania. Spójrzcie, czy jest tu jakaś plama? Więcej informacji o aksamicie znajdziecie na blogu akmo.pl.